Hej, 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 witam, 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 witam na kanale Ennia Iri Zah Tarot i zapraszam do krótkiego przesłania. Będą to krótkie przesłania i w pierwszej mierze wybieramy sobie talię, z której chcemy usłyszeć przesłanie. I ja tutaj sobie przy okazji pewne rzeczy pobadam, w sensie takim, że wy jako uczestnicy badania jesteście taką grupą, z której, znaczy badam, jak to powiedzieć, co ja tutaj będę badać? Będę badać, co tak naprawdę dzieje się, jeżeli chodzi o ludzi ogólnie, tak? Dlatego, że energia zmienia się, zmienia się bardzo mocno, jest to widoczne. To, co mówiłam w czytaniu, to, co mówiłam w opisie dla e, kwietnia jako trzynastki numerologicznej, to dzieje się już, dzieje się intensywnie. Można nawet to zobaczyć wszędzie wokół, gdzie stare struktury zmieniają swoje przeznaczenie, są przebranżawiane, być może można tak to powiedzieć. Na przykład takim dużym przykładem jest tutaj budynek, który jest e, niedaleko mnie, gdzie wcześniej były prowadzone też oczywiście działania, ale to nie były działania jakieś takie, może nie każdy o tym wiedział, co się tak naprawdę dzieje w tym budynku, co tak, jakie tam instytucje mieszczą się. Od jakiegoś czasu instytucje zostały, były przenoszone i teraz budynek będzie zamieniał się w kawiarnię. Kawiarnia jako symbol miejsca, przestrzeni, w której ludzie zwyczajnie będą się spotykać, tak? Więc myślę, że to też, to też jest teraz właśnie w przestrzeni, że ma być więcej jakby dla ludzi. <laughs> W sensie takim, że stwarzane, stwarzane możliwości. To też jest w energii. Czyli tutaj mniemam, że będą powstawały nowe związki, nowe znajomości, nowe układy, jakiekolwiek układy, prawda? Przecież do kawiarni, ludzie też w kawiarni e, pracują na przykład, tak? Ludzie też w kawiarni spotykają się nie tylko w tematach natury romantycznej, ale spotykają się, spotykają się na przykład też w tematach biznesowych, kiedy trzeba rozluźnić atmosferę. Dobrze, e, w zależności jeszcze jaki biznes, tak? Teraz słuchajcie, wybieracie sobie talię, ja powiem, co są za talie. Pewnie wybieraliście, ale tak, jest to egipska wyrocznia, wyrocznia indiańska i wyrocznia aborygeńska. Więc wybierzcie to, co Was tutaj pociąga. Jaka wyrocznia, mhm, do której tutaj czujecie jakiś, jakiś taki pociąg magnetyczny. <laughs> I to będą tutaj krótkie, to będą krótkie informacje, jako że wpadam tutaj w sumie po to, żeby zbadać, jakie są tendencje i to dopiero będę analizować, jak już e, omówię, wybiorę do poszczególnych grup, ale to dopiero jak usłyszymy tutaj przekaz do każdej z grup. Dobrze. Um, wybrane. Myślę, że jest już wybrane, więc ja będę... Zacznę od jedynki. Na razie odłożę.
Ok. I będziemy, bierzemy się za jedynkę i będziemy działać. Wasze przesłanie, takie krótkie przesłanie, a potem oczywiście ja tutaj jeszcze coś dobiorę, ale wy tego nie będziecie widzieć, dlatego że to będzie dopiero do badania. To będzie do badania. Zobaczcie, tutaj wyszedł kot. <laughs> Czy kot? Może i kot. Z takich ciekawości, tak, to też jest kot. Z takich ciekawości Cytrynka ma dzisiaj, obchodzi dzisiaj trzynaste urodziny. Cytrynka jest kotem, jeżeli ktoś tutaj nie wie, tak? Więc, więc, um, okej. I taki krótki przekaz. I wiecie co, jeżeli wybieracie tutaj tak jedynkę, to też um, chciałabym wiedzieć też, ile osób co wybierało. Oczywiście um, to nie jest obowiązek, żebyście mówili, co wybieracie, tak? Dobrze, ale jaki tutaj przekaz do Was w tym momencie, w tym nowym czasie, tak? W tych nowych tutaj tworzących się wkoło okolicznościach. Możecie słyszeć hałasy, dlatego że tam odbywa się, wynoszone są rzeczy właśnie w tym budynku, to jest niedaleko, więc na pewno będzie słyszalne. Znaczy nie wiem, jak bardzo mikrofon zbiera, ale, ale jest to, no jest tam, trwają prace. I teraz to słuchajcie, u Was jest to dokładnie, u Was dokładnie wpisuje się to w tę energię, która teraz jest, dlatego że y, też nie, nie należy się tutaj bać tego, co będzie się działo, dlatego że może zapanować swego rodzaju chaos. Dlatego, że to, co się dzieje, tak jak teraz tam, tak? Wczoraj na przykład był, przez dwa dni właśnie był y, stare poszycie właśnie dachu było zrywane. Y, będzie kładziony nowy dach, jest przygotowywany, dziś właśnie jest coś tam wynoszone właśnie z tego budynku. Więc jak widzicie, y, ale to ma czemuś służyć, prawda? Czyli y, jeżeli coś jest nowe, ma być w ogóle do czegoś innego, przeznaczone do czegoś innego, więc musi to być, musi to, no, posłużyć, tak? To nie jest kawiarnia, która ma być otworzona tylko na sezon tam gdzieś tam, tak? Um, więc u Was w życiu podobnie. Dlatego, że to, co się będzie działo, to będzie oczyszczanie Waszej ścieżki. Ścieżki przed Wami, tak? Um, wróżymy w dniu urodzin cytrynki w bardzo ciekawej wibracji, jeżeli chodzi o indeksy. E, zwłaszcza tutaj będzie silny przekaz do tych, którzy mm, mo, albo mają dzisiaj urodziny, albo w tym roku obchodzą czterdzieste, czterdzieste czwarte, czterdzieste czwarte e, urodziny, dlatego że jest to czas przygotowywania, bo to będzie to czas przygotowywania do następnych czterdziestu pięciu lat, tak? Mm, czyli u Was jest dokładnie, <laughs> można, wami można by tutaj, Was można by zilustrować właśnie tym, co się dzieje tutaj u mnie na zewnątrz, co ja widzę. Tak? Czyli ten budynek, który jest uporządko-, ma być uporządkowany, ma być przygotowany do nowych działań, tak? Mm, więc może być też zwyczajnie w waszym życiu może tak się zadziać, że będzie chaos, będzie, em, trzeba pewne rzeczy uporządkować. I to jest nie tylko, może być, um, um, może to być, może to być tak, że zwyczajnie wy dawno na przykład nie robiliście jakichś takich dużych porządków, nie wyrzucaliście rzeczy i teraz jesteśmy przed świętami, może jesteście właśnie w sprzątaniu przedświątecznym, ale to nie tylko takie sprzątanie. Chociaż jeżeli my czujemy właśnie taką potrzebę, że musimy pozbyć się naprawdę rzeczy, które gdzieś tam długo, długo zalegały, a jest to sygnał, że my czujemy potrzebę znacznie większych zmian w naszym życiu. Tak? A to po prostu można najszybciej zrobić um, takie, takie sprzątania w domu. To też coś zmienia. To też coś zmienia. Na pewno zmienia, zmienia energię. Dobrze, ja sobie teraz tutaj coś dobiorę. Oczywiście tutaj, znaczy wy nie będziecie wiedzieć, co to jest, tak? Czemu to tutaj służy, ale to będzie służyło moim badaniom, co się tak naprawdę właśnie też tutaj dzieje w społeczności ogólnie, tak? Na bazie tego właśnie, co ludzie wybierają i ja już to sobie zostawię do swojej analizy. Dobrze. Ok. To było do jedynek. Dziękuję. Dwójki. Wyrocznia indiańska. No jestem ciekawa, co pokaże się u Was. Ok. Wy tutaj też ostrożnie, żeby nie dać się złapać właśnie w stare tematy. Tak, na stare tematy tutaj, bo przychodzi... Bądźcie właśnie tutaj ostrożni. Bądźcie ostrożni, żeby nie popełnić. Też zaczyna, też jesteście u bram nowego cyklu i trzeba będzie to poprowadzić mądrze, żeby nie wpaść w stare schematy. O, słyszycie? To właśnie to, co słyszycie na zewnątrz, jest to właśnie to, o czym mówiłam. To, o czym mówiłam. Czyli wy tutaj, u was jest to, wy może dopiero teraz właśnie, no niestety nie jestem w stanie tego kontrolować, co jest na zewnątrz i to nie na tym polega, żeby kontrolować, a na tym, żeby się w tym w jakiś sposób znaleźć. Bo ja uważam, że dywinację można robić w każdych warunkach, no niemal w każdych warunkach. I poza tym my wróżymy z życia, a nie nie wiadomo z czego, a to jest życie. To jest życie, to są, to są jakieś normalne właśnie tak um, właściwości życia. A i my powinniśmy być w życiu. I wy szukacie, wy szukacie na przykład swojego miejsca. U was jest to poszukiwanie, poszukiwanie miejsca, do którego przynależycie, które będzie w jakiś sposób was mm, określać. Tutaj jeszcze takie właśnie taka uwaga, żeby nie dać się tutaj zatrzymać w starych miejscach, które już przestały was określać. Bo może być ktoś tutaj, kto chciałby tego. Czyli mogło być to, zwłaszcza jeżeli tutaj z jakichś tematów wcześniej odeszliście, związki, nie wiem, cokolwiek. Może być tak, że te osoby mm, miały z was jakieś korzyści, mają nadal jeszcze z was jakieś korzyści, więc chciałyby was tutaj zatrzymać. Tak?
I teraz być może, hmm, oczywiście wy tutaj macie swego rodzaju właśnie protekcję taką wokół was. No, nawet hałas, nawet hałas, wiecie co? E, Takie odstraszanie, że tak jakby tutaj to jest, tak? Takie odstraszanie. W sensie takim, że coś obok was jest taka energia, która odstrasza właśnie tych, którzy by chcieli tutaj jeszcze gdzieś was zatrzymać, jeszcze w jakichś tematach pokorzystać z was na przykład, nie? Um, I jeżeli nie wiecie tutaj, w jakim kierunku pójść teraz, to trzeba tutaj będzie się, wiecie co, oprzeć, bo tak jakby wy już nie przynależycie do czegoś, ale jeszcze do czegoś, ale jeszcze gdzieś jakby nie ma jeszcze, nie macie jeszcze swojego miejsca. Więc to, co tutaj wy możecie zrobić, bo u was będzie, jak to powiedzieć, wy będziecie budować w ciągu tak od roku do trzech lat, będziecie budować swoją nową strukturę. Będziecie budować swoje, nie wiem, nowe grupy na przykład, do których będziecie przynależeli, tak? I u was to, u was to będą duże zmiany i tak jakby właśnie te hałasy, które u was stały się większe, przy waszym czytaniu stały się większe, mniemam właśnie tutaj, że tak jakby u was wchodzi tak zwany ciężki sprzęt. Ciężki sprzęt, jeżeli ma, mają być, zmiany mają być, jeżeli zmiany mają być, nie mówię, że dramatyczne, bo, bo unikam tego słowa, bo dramatyczne tak na, na, naprawdę oznacza, że wielkie właśnie tutaj, takie, takie robiące naprawdę tutaj wrażenie, tak? Ale ludzie często źle rozumieją tak pewne rzeczy i mówiąc dramatyczne, e, tutaj to, co widzicie, to kabel od mikrofonu, dlatego że się mm, plączę, a nie chcę pociągnąć kamery przypadkiem. E, kabel, no właśnie, kabel, kabel tutaj. Mm, no właśnie to zwiększanie, teraz zwiększyła, zwiększyłam jakby, <laughs> zwiększyłam długość tutaj, tak, kabla, on znacznie, znacznie dłuższy, tak, ale zwiększyłam sobie długość kabla. Czyli ja bym powiedziała właśnie tutaj, że pora poszukać dalej. Pora zwiększyć jakby tutaj um, y, tak jakby takie, wiecie, jak, jak rysuje się na przykład taki okrąg, że w tym okrągu będę czegoś na przykład szukać. U was trzeba wyjść troszeczkę dalej. Tak? I tutaj przede wszystkim określić swój system wartości i w tej podróży, w tym szukaniu tutaj grup, miejsc, tematów, do jakich będziecie przynależeć, um, kierować się swoimi wartościami. To, to ma być właśnie wasz totem. Okej. <clears throat> Tak jak powiedziałam, u was zmiany będą dosyć duże. Dlatego tutaj musi wejść ten ciężki sprzęt. Tutaj musi być bardziej intensywnie. Okej. I tutaj też ja sobie zbadam. Tego nie interpretuję tutaj, co będzie, dlatego że to jest do moich badań.
Nawet zobaczcie, nawet macie jedynkę tutaj, tak. <laughs> Więc, więc u was... O, dobra, więc u was jest dwie karty tutaj. Dwie, tak, dwie. Dobra. Okej. Ja sobie tutaj układam, żeby mi się nie pomieszało. I to było do dwójeczek. Dziękuję. Opcja numer trzy. Wyrocznia aborygeńska. I teraz tak, hałasy są intensywne za oknem. Nie jestem w stanie tego kontrolować. I nie jest to dla mnie jakąś tam dużą przeszkodą. <laughs> Tylko że ja uważam, że dywinacja może, może zadziałać się w każdych warunkach. Albo coś jest, albo tego nie ma. Tak? W sensie takim, że albo to nie jest tak, że siadamy w danym, w danym momencie i wtedy mamy wielkie przekazy. To tak jak kucharz na przykład, tak, nie wiem, ma talent wtedy, kiedy wchodzi do kuchni, czy też, nie wiem, fryzjerka wtedy, kiedy wchodzi do swojego zakładu, prawda? Nie, nie ma tak, jak wiecie. A więc nie ma czegoś takiego, że nie można robić dywinacji. Dobrze, co tutaj u Was jest? Hmm, ciekawe. Znaczy w ogóle te wszystkie przekazy tutaj tak są ciekawe, jeszcze potem sobie usiądę, zbadam dokładnie to, co pokazało się jeszcze w tych dodatkowych tematach, których ja będę sobie tutaj badać. Ale już patrząc tak ogólnie, tak to um, wszyscy mają dosyć taki, e, nawet można by było tutaj to um, połączyć, tak, te wszystkie, te wszystkie trzy przekazy. Bo pokazuje to, pokazują one to, co się dzieje, co dzieje się w społeczeństwie, tak, w społeczności gdzieś jakieś tutaj. Tak? Dobrze, wy tutaj macie współczucie, ale o co tutaj chodzi? Hmm. Wiecie co, współczucie czasami właśnie źle też pojmowane. Hmm. Ja mówię do ludzi, którzy, którzy są dobrzy, do, byli dobrzy, są dobrzy właśnie tutaj w pomaganiu innym, innych właśnie czytaniu, tak jak właśnie tutaj powiedziałam, że albo się coś ma, albo się tego nie ma. Tak? To nie tak, że ktoś jest, ma, jest empatą właśnie tutaj i on jest empatą tylko właśnie wtedy, nie wiem, kiedy kamery na przykład patrzą, kiedy coś tam, nie. Ktoś jest, jak jest empatą, to jest empatą w każdych warunkach, prawda? Więc to nie jest tak, że można się tego pozbyć na przykład. Rozumiecie? Więc tutaj duży, ja mówię teraz do ludzi, trzecią opcję wybierali ludzie, którzy są zwyczajnie empatyczni, bywali, są empatyczni i prawdopodobnie właśnie w związku z tym, z tymi tematami gdzieś też byliście wykorzystywani tutaj. Tak? To jest, to jest wasza cecha, bycie empatycznym.
Um, tylko wiecie co? Ja bym powiedziała, że wy, tak jakby ludzie być może przyzwyczaili się do tego, że to wy właśnie zawsze dajecie wsparcie, że to wy właśnie tutaj zawsze wszystkich podnosicie, że to wy właśnie tutaj jesteście, że tak przyzwyczaili się, że tak jakby wy nie macie problemów. A nawet jak macie, o, on szybciutko staje tutaj na nóżki. Takie właśnie, bo tu nie chodzi też, że wy macie mieć więcej współczucia do innych <laughs> i nie znaczy, że nie macie mieć współczucia, ale macie tro, troszeczkę inaczej um, na to patrzeć wszystko. I tutaj, wiecie, to, to jesteście wy, który ma, którzy macie prawo powiedzieć, jestem zmęczony. Jestem zmęczony, nie, to nie moja sprawa. Rozumiecie, to jest taki, to jest zdrowy bunt, bo to jest większe zwrócenie uwagi na samego siebie, na to, jak naprawdę się czujecie w czymś. Bo wy, ja bym powiedziała, że, że tak naprawdę, jeżeli się przypatrzyć waszemu życiu, wy nie jesteście tymi, którzy, którzy kiedy mają problemy, to idą i mówią o tym, tak? To, że wy tutaj, ciężko jest prosić o pomoc, tak? I to jest, widzicie, to jest takie zmęczenie tutaj też. Właśnie tym, że kiedy wy naprawdę potrzebujecie tutaj, to tak naprawdę albo nie ma, nie ma w tym momencie nikogo, albo, albo po prostu, no właśnie, tak jest, że wy nawet nie umiecie tego robić. Tu nie chodzi o to, że wy teraz macie iść i wszędzie jęczeć, jak wam to jest na przykład źle tutaj, tak? Tylko chodzi o to, żebyście, wy, u was jest to, wy wchodzicie właśnie w taką erę, gdzie będziecie umieli odmawiać, gdzie będziecie przede wszystkim rozpoznawać swoje własne stany. Kiedy jesteście zmęczeni, kiedy jesteście przebodźcowani, kiedy jesteście tacy, tacy i tacy. I zwyczajnie um, zaczniecie, to właśnie będzie coś takiego właśnie, że macie prawo to wyłączyć. Macie prawo, to tak jak, wiecie, słuchajcie, to jest tak jak, e, e, jakie wy zawody tutaj uprawiacie? I teraz naprawdę, ja nie mówię teraz o zawodach jakichś takich, wiecie, właśnie wróżący, czy coś takiego, czy coś takiego, ale zawody, takie zawody. I pytanie teraz, nawet jeżeli wy to robicie, czy wy cały czas to robicie? Czy dajmy na to tutaj nawet, nie wiem, ktoś jest tutaj fryzjerką, dobrą fryzjerką, kocha to, ale czy jak idzie do sklepu, to wszystkich w koło strzyże? Nie. Więc dlaczego ludzie, którzy, ludzie myślą czasami, że jak ktoś ma dary, czy też właśnie jest tym super empatą, to on ma cały czas to mieć. Rozumiecie? To jest właśnie coś takiego, że wy dajecie sobie, rozumiecie, że tak jak są ludzie, którzy są uzdolnieni, dajmy na to, są wspaniałymi kucharzami, są wspaniałymi fryzjerami, są wspaniałymi, nie wiem, e, nauczycielami. Rozumiecie, nie? Tak samo ktoś może być wspaniałym empatą. Rozumiecie? Tylko że to też jest wysiłek, to też jest praca. I to jest właśnie takie uświadomienie sobie, że wy macie prawo odpoczywać.
Że macie prawo być słabi. Ja nie mówię, że macie się ludziom do tego przyznawać, bo świat jest różny i nie radzę nawet tutaj za bardzo tak nosić tego na zewnątrz, bo świat jest pełen narcyzów, często ukrytych właśnie narcyzów, którzy to wykorzystują świetnie. Tak wielu ludzi uległo właśnie im ich manipulacji, najpierw właśnie wplątania w związki, tak a potem wykorzystania, narcystycznego wykorzystania. Więc to nie jest takie mądre, nie jest takie mądre nosić serce na zewnątrz, tak? Um, I tutaj, ale to jest właśnie coś takiego, że wy sami na przykład wiecie, że naprawdę w tym momencie potrzebujecie pomocy, w tym momencie potrzebujecie odpoczynku, przynajmniej odpoczynku. I bardzo dbajcie o odpoczynek, bo wy nie musicie prosić o pomoc, ale to jest chodzi o to, żebyście wy tej pomocy za często nie potrzebowali, a jeżeli będziecie potrzebować, żebyście mieli na nią środki. Środki w postaci albo faktycznie środków finansowych. Jeżeli coś robicie dobrze, zacznijcie robić to zawodowo. U was jest bardzo ciekawe przesłanie. Głębokie, ciekawe przesłanie. Obalające swego rodzaju właśnie takie, wiecie, oczekiwania, mity w stosunku do ludzi, którzy mają dar, dary i którzy są empatami. Wy wychodzicie z tej ery. Wy będziecie wychodzić z tej ery. I pierwsze współczucie, jakie tutaj będzie, to dla samego siebie. I takie zgodzenie się tutaj na miękkość. Dlaczego tak miękkość? Dlatego, że wasza karta ma taki właśnie różowy, właśnie taki delikatny kolor. Ja się też jestem w takim kolor, kolorku, ale mam też dużo tutaj elementów takich. I właśnie to mnie bardzo mocno uderzyło. Ten róż, nawet mój, nawet mój kubek, w którym teraz właśnie mam kawę, tak? Um, właśnie ten róż mnie tutaj uderzył, tak, że, że tak naprawdę wy często musicie być silni. Musieliście być silni. A to jest właśnie danie sobie przyzwolenia na to, żeby czasami ten biznesik zamykać. Wywiesić kartkę nieczynne. Zajmować się swoimi sprawami. Zwyczajnie nie być. Dla innych. Być dla siebie. Zacząć w końcu być dla siebie. Wy jeszcze nie wiecie, bo to jest właśnie, u was to zaczyna kiełkować, ale wy jeszcze nie wiecie, to już od jakiegoś czasu kiełkuje. Wy jeszcze nie macie na to jakby programu, że tak jakby to wszystko, co gdzieś tam jest wkoło, naokoło, to jeszcze nie to, nie to, bo nie to, bo wchodzi coś nowego. Bo będzie wchodzić coś nowego, nowa jakość opieki nad samym sobą. I to jeszcze nie jest napisane tak naprawdę, ale to już zaczyna, zaczyna wchodzić, wiele rzeczy odejdzie do lamusa. Wasze, wasze mm, przesłanie jest piękne, bo jest bardzo wybiegające daleko w czas. I tutaj nie wszyscy muszą się z wami zgodzić. I prawdopodobnie zostaniecie też pewny, w pewnym etapie tego sami. Będziecie sami, ale spokojnie, bo wy idziecie właśnie, idziecie do, do, do ludzi, wiecie, gdzie e, równy z równym. To, co teraz powstaje, koniec ery bliźniaczych płomieni. Dla, nie dla wszystkich oczywiście, zaczyna się era soulmate'ów. I to będą znacznie, znacznie lepsze relacje.
Ci, którzy tutaj najwięcej z Was korzystali, nie dawali Wam nic, odejdą. Pozwólcie im odejść. Może kiedyś zrozumieją, może do Was wrócą. Ale będą musieli wrócić w nowej jakości. Dlatego, że Wy już jesteście w nowej jakości, tylko jeszcze to nie wybrzmiało, jeszcze nie zostało napisane. I zobacz, i teraz będzie się u Was bardzo dużo zmienić, bo Wy będziecie widzieć, będziecie słyszeć i będziecie sami wiele rzeczy kończyć. Wy już jesteście w innej jakości, w innym rozumieniu, tylko jeszcze nie umiecie tego nazwać. Bardzo ciekawe czytanie. Tutaj można było właśnie z tej, z tej jednej karty czytać, czytać, czytać i czytać i czytać wokół tego, co mam wokół siebie. A, tak, wchodzi taka miękkość i wy to dajecie sobie sami. I to jest właśnie... Um, stajecie się człowiekiem zdrowym. Dobrze, co tutaj jeszcze dla was? Ja sobie to potem zbadam. Bo wy o sobie zapomnieliście w tym wszystkim. Tak naprawdę nie wszyscy z was też są empatami, w sensie takim, że takim, takim typowym empatą. Wy zostaliście w ten sposób wyhodowani. Wykreowani, wyhodowani. W sensie takim, że to, co bierzecie za empatię, jest tak naprawdę potrzebą służenia. Usługiwania wręcz. Że w waszym wypadku empatia została wypaczona, że tak jakby... Um, ja nie mówię, że wy jesteście jacyś źli, bo nie, nie. Tylko że po prostu wy zostaliście w ten sposób kształtowani. Wielu z was właśnie padało ofiarami narcyzów. A teraz sta- będziecie stawać się ludźmi zdrowymi. Okej. Hmm. Zachowanie, interpretacja. Dokładnie. Dobrze. I to była trójka. I tym samym kończę. Dziękuję wszystkim. Byliście tutaj um, bardzo ważnym, jeżeli tak mogę nazwać tutaj w cudzysłowie, elementem tego badania. Można było to zrobić samemu, ale jeżeli ludzie gdzieś tam są, uczestniczą, wiadomo, wtedy faktycznie czyta, czyta się z ludzi, nie czyta się z jakiegoś takiego powietrza. Chociaż jest to bardzo ogólne, mam tego świadomość, ale jakoś zbadać to trzeba. Prawda? Więc ja teraz sobie pobadam. Oczywiście w czasie wolnym pobadam. Dobrze. I dziękuję wszystkim i zostańcie zdrowi do następnego razu.